FIDE próbowało ukryć tę genialną partię Jana Krzysztofa Dudy przed światem, mianowicie ktoś wyrwał wtyczkę od internetu i jedna runda nie poszła do widzów, ale całe szczęście dokopałem się do tej partii po turnieju, więc możemy zobaczyć, w jaki sposób Jan Krzysztof Duda rozłożył Amina Tabatabeja. Albo nie rozłożył. Kto oglądał streama, ten wie. No dobra, więc tutaj w partii poszło B5 i wiadomo, że ten pion <laughs> jest mocno zatruty, ponieważ weszłoby bicie na D4, tak? Z atakiem na tego hetmana, jest presja na C2, jest presja na E2. Jeżeli tutaj hetman się wycofa, to zaraz goniec B5 wkracza do akcji i błyskawicznie są grube problemy, więc Duda musiał grzecznie wycofać tego hetmana na startową pozycję. No i tutaj przyznacie, że koncepcja hetman A4, żeby potem C4, żeby potem D3, żeby D1, no wygląda to skrajnie idiotycznie. Natomiast plan białego opiera się na tym, że król białego jest zabezpieczony elegancko, a król czarnego nie. Król czarnego jest tutaj w centrum szachownicy, więc czarny oczywiście będzie się tutaj skupiał na zabezpieczeniu monarchy i za ten czas biały będzie chciał oczywiście rozpocząć akcję, rozpocząć atak, przycisnąć te piony. W partii wieża C8, no to Duda kontynuuje rozwój, goniec C7, Duda kontynuuje rozwój i cały czas prowokuje rywala. No bo wchodzi tutaj oczywiście tym skoczkiem pod atak, no ale właśnie o to Dudzie chodzi, żeby te piony wyszły jak najdalej, no bo wtedy będą jeszcze bardziej słabe i jeszcze łatwiej będzie można je zaatakować. Więc w partii czarny no się nie dał, po prostu obronił. No i teraz zabezpieczył też pole B5, ten skoczek nie mógłby tam wleźć, więc B4 zaczęło być groźne, w związku z tym Duda się obronił, przeciwnik zrobił roszadę, no ale Polak zdominował sytuację w centrum i to jest oczywiście plusem Jana Krzysztofa w tej sytuacji, czyli właśnie ta centralna dominacja. To jest tutaj ogromnym atutem. I gdzieś tam już biały zaczyna myśleć, że może coś tam na tym skrzydle królewskim można by podziałać, może coś tam na tym skrzydle królewskim można by poatakować, bo oczywiście kluczowym obrońcą czarnego króla, no to jest ten skoczek z F6, prawda? Ten skoczek z F6 przydaje się w defensywie, więc jeżeli pojawia się jakaś opcja, żeby go przegonić, no to warto to po prostu rozważyć. W partii skoczek A5, no to hetman odszedł na C2 i teraz hetman B6, więc czarny próbuje skonstruować jakiś atak na D4 i Duda właściwie już na tym etapie mógł ruszać do przodu, ale Polak zdecydował się najpierw na mobilizację tej wieży, co no ciężko się do tego przyczepić, tak? Aktywizacja wieży w rewir, gdzie będziemy chcieli działać, no bo tutaj biały ewidentnie będzie chciał działać w centrum, no ciężko się przyczepić. Figura jest tutaj aktywniejsza, zdecydowanie na plus. Czarny zagrał tutaj na spokojnie. No i powiem Wam, że niesamowicie ciekawy ruch w tej pozycji sugeruje komputer, ponieważ komputer sugeruje tutaj zagranie G4. Brutalne, bardzo brutalne. Jeżeli nastąpi bicie, to E5 i ten skoczek nie ma gdzie uciekać i za chwilę są z nim problemy, a jeżeli czarny nie zbije, no to za chwilę G5 z dalszym atakiem na króla. Więc muszę powiedzieć, że brutalna koncepcja. Skoro czarny się osłabił, no to grzech nie skorzystać, grzech nie zaatakować. Więc to G4 naprawdę bardzo, bardzo interesujące, bardzo, bardzo ciekawe. No dobra, w partii D5, czyli Duda oczywiście rozkręca akcję, konstruuje swój atak, czarny no nie chce być gorszy, więc szuka tutaj oczywiście kontry. Na to Duda odpowiedział po prostu <laughs> lecąc dalej, czyli Polak sobie wymyślił, że zdominuje oponenta pionami, no i faktycznie, trzeba przyznać, że taki klin wbity w połowę oponenta bardzo mocno ogranicza jego możliwości manewrowania figurami. W partii tak z automatu Tabatabai poszedł do centrum, poszedł do środka szachownicy. Natomiast okazuje się, że w tym konkretnym przypadku jest to błąd, ponieważ ten skoczek powinien znaleźć się na polu D7. I tutaj chodzi o to, że pion E5 będzie atakowany, więc gdzieś tam będzie można też delikwenta podważać. Także ten skoczek na D7 tym razem pasywniej stałby lepiej, no bo by atakował. A po skoczku D5 wchodzi coś genialnego, no i Jan Krzysztof Duda oczywiście to wypatrzył. Mianowicie nastąpiło tutaj bicie na D5, goniec odbił na D5, no póki co wszystko normalne, ale teraz wchodzi genialne wieża bije D5. No wieża bije D5, trzeba powiedzieć, że prześliczne zagranie, ponieważ tą ofiarą Duda, tak można powiedzieć, przepołowił szachownicę. Ponieważ te piony i piony białego, i pion czarnego Ograniczają możliwości manewrowania figurą przeciwnika. Więc teraz bardzo ciężko będzie te figury gdzieś tam przenieść na skrzydło królewskie do defensywy. I Duda, no niesamowicie, że coś takiego znalazł i do tego tak szybko. I tutaj no można na przykład skoczka przerzucać na F5. Duda postanowił zacząć od wrzutki hetmana, co jest bardzo dobrym pomysłem. Wiadomo, że jeżeli chcemy atakować na króla, no to ten hetman się przyda. Bez hetmana bardzo rzadko udaje się skonstruować jakiś atak matowy. W partii skoczek C6, no to hetman G4, prosta groźba, wiadomo, więc czarny się obronił. No i teraz hetman H5. No to przeciwnik desperacko próbuje jednak dostawić kolejne figury do defensywy, no ale Duda teraz wrzuca skoczka, król ewakuacja, no i wybitka na F7 z następnym goniec bije D5. No i zobaczcie, kolejna ofiara weszła, więc tutaj na tym etapie Duda ma już wieżę w plecy, po prostu wieżę w plecy, ale w rejonie skrzydła królewskiego to Polak ma tutaj przewagę. No ale dobra, czarny oczywiście tak po prostu się nie podda, przestawia się do defensywy. Duda podchodzi hetmanem, no to kolejna figura wchodzi do defensywy. No i tutaj Duda zagrał nieprecyzyjnie. No wiadomo, ma 5 sekund na zegarze, więc <laughs> trochę ciężko te warianty podoliczać. Natomiast najlepsze byłoby wybicie na H6. Natomiast Duda zagrał najpierw goniec E4. No i plan jest prosty, tak? Szach i mat. Mając 5 sekund na zegarze, wydaje się to być <laughs> rozsądną decyzją. Po prostu chcemy delikwenta zamatować. No i przeciwnik ucieka. No to Duda, no mimo wszystko, chce tego mata wlepić, ale okazuje się, że to nie jest takie proste ze względu na goniec bije D6. I teraz po odbiciu wchodzi wieża bije F4 i jak odbicie, no to hetman D7. I tutaj pi razy oko ten król jest bezpieczny. Ten król powinien faktycznie tutaj przeżyć. Natomiast w partii no, oponent <laughs> też nie miał zbyt dużo czasu na zegarze. Też były nerwy, bo wiadomo, to zawody drużynowe, więc nie tylko grasz dla siebie, a jeszcze grasz dla drużyny, więc podwójnie się zawodnicy stresują. I pan Tabatabai pod presją czasu zbił na F4 z planem takim, żeby po szachu uciekać królem. No i co ciekawe, wygrywa tutaj po prostu odbicie.
Ponieważ jeżeli hetman gdzieś podejdzie do defensywy, no to wchodzi goniec G6. I jak ten hetman odejdzie, no to szach i po prostu jakość w plecy. Więc nawet nie ma jak tego hetmana przestawić do obrony, no ale Duda zagrał goniec D5, co jest błędem. No bo Duda sobie pomyślał, że no w sumie danie mata brzmi jak dobry plan, tak? Wygląda bardzo logicznie, no ale niestety przegrywa. No to jest blitz, wiadomo, tak? Mało czasu, więc dziwne akcje zaczynają się dziać, ale można zbić na F2 i teraz jak król odejdzie, to zagrać skoczek F7. Mata na G8 nie ma, mata na H8 też nie ma. Tam jest wszystko zabezpieczone. Można co prawda zbić tutaj, ale teraz hetman tak troszeczkę naokoło wchodzi do defensywy. No i trzeba pamiętać, że cały czas jest figura więcej po stronie czarnego, więc dosyć duża materialna przewaga. Natomiast pan Amin w partii zdecydował się na skoczek E6. No i to dało szansę Dudzie, żeby ten się poprawił. No i oczywiście z tej okazji skorzystał, skasował tę wieżę. No i ruszył tutaj tym pionem do akcji. Czarny oczywiście próbuje tutaj kąsać, ale ten król białego zawsze może się schować na H1. Goniec kontroluje długą przekątną, więc nie ma się do czego przyczepić. W partii szach, król ucieka, szach, wieża musi zbić. No i teraz Duda po prostu wybił. No i ta pozycja jest już w trywialny sposób wygrana. Żadnego wiecznego szacha tutaj nie będzie, nic nie będzie. Ten król totalnie goły. No więc kwestia, żeby go docisnąć. No i to oczywiście Duda tutaj zrobił. No a teraz, drodzy widzowie, pokażę wam partię, która bardzo mi się spodobała, ponieważ Janek rozwalił FM-a w 13 ruchów przyspieszonym smokiem. Muszę przyznać, że uśmiałem się przy tej partii. Przyspieszony smok, wiadoma sprawa, bardzo, bardzo potężny debiut i przede wszystkim jest to wariant obrony sycylijskiej naprawdę najeżony pułapkami. Tych pułapek jest tam całe mnóstwo, bardzo dużo rzeczy się dzieje, szczególnie wokół tego gońca na G7. Ten goniec na G7 jest świetny i bardzo mocno utrudnia przeciwnikowi życie, więc no, trzeba uważać i wiadomo, ja rekomenduję tego przyspieszonego smoka każdemu, tak jak widzicie, nawet na poziomie mistrza świata w blitzu drużynowego.
ten debiut działa elegancko. No i tutaj zobaczcie, biały rozwinął się, więc wszystko wygląda logicznie. No i tutaj biały wyrwał się z szybkim E5, co faktycznie jest groźne, jeżeli czarny nie wie, co tutaj robić. Ale jest parę opcji ciekawych. Można na przykład zagrać hetman D4. Ja na przykład lubię końcówki, więc ja regularnie na ten wariant sobie idę i te końcówki jak najbardziej mi pasują. Mam tutaj aktywne gońce, mogę pionami w centrum lecieć. Jest to jak najbardziej grywalne. Natomiast Duda wybrał goniec D7. Poszło bicie na D7 i goniec B5 i tutaj jest wariant związany z oddawaniem piona. No ale tak jak mówiłem, w przyspieszonym smoku dużo się dzieje i ten pion wcale za darmo nie jest oddawany. W partii goniec G7 i tutaj jest grywana po prostu roszada z następnym wieża D1 i biały wychodzi z założenia, że pozycja dosyć otwarta, ma parę gońców, no i biały zazwyczaj jest tutaj zadowolony. Natomiast czarny też ma swoją grę. Ma tutaj presję po linii C, szybko może pionami lecieć, więc nie jest tutaj czarny pozbawiony własnych możliwości. Natomiast w tej partii pan Chingun Sumiya zdecydował się po prostu połknąć pionka. Zbił na C6, zbił hetmanem na C6, no i słuchajcie, w tym momencie partia się właściwie zakończyła. Należało zagrać hetman F3. No i teraz wariant leci tak, że jest wybicie F6, to klasycznie, czyli pion przejmuje trochę rolę gońca, zabezpieczając te czarne pola, później roszada, no i oczywiście czarny atakuje tutaj po linii C. Natomiast w partii biały zagrał hetman A4, no i podstawił wieża bije C3. No i tutaj jeszcze próbował udawać, że ma jakieś szanse, no ale Duda oczywiście z figurą więcej na czyściocha łatwiutko wygrał. Oczywiście po biciu wchodzą widły, no i po zawodach. Więc zobaczcie, przyspieszony smok na drużynowych mistrzostwach świata w Blitzu został wyciągnięty, no i Duda tutaj ogóreczka wciągnął nosem. No oczywiście możecie powiedzieć, że o, tutaj 400 oczek różnicy, no to przecież wiadomo, że Duda wygrał. No ale wydaje mi się, że wszystkie te ruchy, które Duda tutaj zagrał, no to nawet zawodnik 1300 znający smoka byłby w stanie zagrać. Także taka ciekawostka. No i też fajnie, że FIDE wrzuciło do wiadomości publicznej partię, która została przez nich ukryta. Chyba były jakieś problemy z internetem.